Ok, słuchajcie, to teraz kilka słów na temat nowego pomysłu na projekt. Dorwałem na złomie taką lodówkę malutką. Jest to lodówka, brud jak nie wiem, syf w niej, nieważne, ale patrzcie, za darmo była ze złomu. No tutaj jest taki mały zamrażarnik. I na czym polega mój pomysł na projekt? Mam zamiar wyciągnąć z niej wszystkie bebechy, agregat i to wszystko powycinać tutaj z tyłu, zaraz to będę robił. I później tą część chłodzącą z zamrażarki zanurzać w moim zbiorniku do morsowania, żeby utrzymać wodę poniżej pięciu stopni. Czy to się uda? No nie wiem. Zaraz to będę sprawdzał. Biorę się za robotę. Ok, jeszcze krótki komentarz z sofy już przy montażu filmu. Chciałem tylko powiedzieć, żebyście uważali przy rozbiórce, bo nie można aż tak bardzo wyginać tych przewodów, żeby czasami gdzieś nie strzeliły. Wtedy ucieknie gaz, ucieknie ten freon, czy cokolwiek tam jest w tym układzie, no i to przestanie chłodzić, nie będzie działać, nie? Że delikatnie z, z piłkami, delikatnie z wyginaniem. Jak widzicie, ja to nie robiłem aż tak na, na haładrała. Pomalutku to sobie wycinałem jakąś tam piłeczką, jedną, drugą, multitolem. No i w końcu to wylazło, nie? A całość od momentu, kiedy przywiozłem tą lodówkę z, i postawiłem do ogrodu, to zajęła trzy i pół godziny ze wszystkim, na gotowo. Tak jak zobaczycie, finalny, finalny produkt. Tam trochę nie działa termostat, ale to już powiem później.
No i proszę, tak to wygląda. Widzicie? Maluteńki, mikroskopijny wręcz zamrażarniczek w niej był. Nie wiem, czy da radę w ogóle podgrzać taką dużą balię. No zobaczymy, będę robił testa. Tu jest cała reszta. Nic się tu z tym nie porobiło. No, podłączę to jakoś. Zanurzę chyba ten czujnik do wody. Może coś to będzie działać. No i zaraz to jakoś wymyślę, jak to poskładać. Zanurzę i będę robił test. No niestety sprawy techniczne nie pozwoliły mi nagrywać dalej. Rozładowała się bateria, przykro mi. Już się ściemniało też. Nie miałem ochoty czekać, aż się naładuje. Tak wygląda całe urządzenie. Widzicie? Rozebrane, już poskładane. No co? Dlaczego tak zrobiłem? No dlatego, że po prostu miałem takie elementy. Dwie deski przykręcone spod spodu i z boków do, do tej podstawy, gdzie jest, gdzie jest agregat, gdzie jest silnik. No tutaj żadna, żaden przewód przecięty być nie mógł, więc został tak wyprowadzony. Widzicie, ten zamrażalnik został rozgięty. Wygiąłem tak w lekki łuk. Może nie, nie, niepotrzebnie, ale no chcę wchodzić do tej bali. Jak się rozginało, troszeczkę się popłaszczyły tutaj te. Ale działa. Działa, sprawdzałem.
Zaraz pokażę Wam testy jeszcze. No i tyle. Termostat nie działa zbyt dobrze. Chyba będę musiał wymienić na elektroniczny, dlatego że ten badyl niestety no nie dotyka tutaj. To jest tak termostat było przy, przy zamrażarce, a nie przy e, lodówce, gdzie jest temperatura tak do, do powiedzmy ten zero stopni, nie? Tutaj musi być fest zmrożony. W dodatku nie jest, tak jak mówię, w wodzie praktycznie zanurzony. No. Radiator przykręcony do, do deski z jednej, z drugiej strony. O, żadnych kabli nie ucinałem, jedynie co zrobiłem, to tutaj spod spodu to zaizolowałem te kable, widzicie, i dałem z boku. I to tyle. W tej deseczce jest wycięta dziura. Po prostu jest włożony tutaj a, ten termostat. Ale, ale, ale tak jak mówię, będę musiał go wymienić. Dobra, idę pod dach, zrobię parę testów, zaraz wam pokażę.
Słuchajcie, żeby nie było, jestem tu pod dachem. I patrzcie, jedenaście stopni, tyle co na dworze teraz jest. Silnik też się nie grzeje. Na razie, dopiero co włączyłem. Tak samo jak radiator się nie grzeje, nie? No już zaczyna. Już widzicie, skacze temperatura. No, ale będę monitorował i zaraz wam pokażę, jak tutaj ostro się to ochładza. A później jeszcze zrobię test w wodzie, nie? Uwaga, niecałe dwie minuty chodzi agregat, patrzcie, już minus szesnaście jest na, na tym panelu. No, nie wszędzie, wiadomo, tu gdzie pomału zaczyna iść w ścieżkach, to, to jest zimniej, to jest coraz cieplej, ale dojdzie tutaj zaraz i też będzie, będzie grzał, ziębił cały po całości. Agregat się jeszcze nie, na, nie nagrzewa, ale tutaj się nagrzewa dosyć sporo. Dobra, będę kontynuował test i pokazywał, ciął wideo, no bo nie chcecie, żeby to trwało zbyt długo. I jeszcze przyniosłem miernik, bo niestety nie jest napisane na silniku, na tym agregacie, ile on ma a, watów, niestety. I chcę zrobić test, zaraz przeliczę ze wzoru po amperażu, ile ma, ile ma watów, bo chcę być eko i chcę, żeby on po prostu docelowo chodził na moich, na mojej fotowoltaice, na moich panelach. Ok, ostatnie testy. Patrzcie, jak to wypada. Minus czternaście, minus piętnaście. Wiem, że potrafi dojść nawet do minus dwadzieścia. Może coś jest nie halo z miernikiem. No z tej strony tak. Tutaj wiadomo, nie ma ścieżki, więc jest mniej. Tylko od metalu bierze, ale tu gdzie jest ścieżka, widzicie, jest minus piętnaście. No.
Na pewno wodę będzie zamarza-, zamarzać. Eee, zamrażać. Tutaj jest dwadzieścia osiem na silniku na razie, ale wiem, bo już poczyniłem wcześniejsze testy, tylko ich nie nagrywałem, że jest prawie sześćdziesiąt stopni. Na radiatorze jest trzydzieści parę. Praktycznie można sobie rękę ogrzać, nie? No. Jeszcze tylko krótkie wyjaśnienie. Te aluminiowe ramki, które widzicie, są tylko i dlatego zastos- i wyłącznie zastosowane, żeby podtrzymywać po prostu ten chłodniczy panel, bo on trzyma się tylko i wyłącznie na tej jednej cieniutkiej rurce, tam nie wiem, ona ma dziesięć milimetrów średnicy czy coś takiego. I żeby ona po prostu nie była narażona na jakieś wyginanie za bardzo i żeby się nie urwała, to dodałem takie ramki aluminiowe i przynitowałem, przykręciłem.
Jeszcze się tylko wytłumaczę, dlaczego nie zrobiłem testu poboru prądu, <laughs> bo okazało się, że mój miernik niestety nie dysponuje taką funkcją, <laughs> także sorry. No ale myślę, że około stu trzydziestu watów tak średnio biorą w lodówki. Jak się dorobię lepszego miernika, to, to zmierzę i dam znać.
Tutaj jest to urządzenie, widzicie, jest zanurzone do wanienki rozkładanej. Działa. Chciałem porobić testy. Byłem, miałem szczere chęci, ale mój termometr niestety odmówił współpracy. Znaczy inaczej, współpracuje, ale nie działa poprawnie. Na dworze jest teraz trzy stopnie. Sprawdzałem na pogodynce, a pokazuje siedem. Także podejrzewam, że temperatura ma około zera, dlatego że nie wiem, czy to widać. Widzicie? Lód się zrobił. Jest lód. Termometr pokazuje trzy sześć. Myślę, że temperatura tutaj w wanience ma około zera. O, zaraz to podniosę. Tu jest lód, o. I tam z drugiej strony też widać tego. Oblodzone to jest. <clears throat> No i tyle, działa. No a tak to wygląda, widzicie, włożone do, do tej wanienki. Próbowałem robić testy od wczoraj. Zapisywałem sobie. Po sześciu godzinach, jak jeszcze, chociaż no nie wiem, czy to, to wierzyć, muszę zakupić inny termometr taki wkładany do wody, wtedy coś będzie wiadomo. Woda spadła po sześciu godzinach z pięć sześć do trzy sześć stopnia, ale po, temperatura powietrza też spadała. No tak jak mówię, teraz jest trzy stopnie, z ósma rano.
Lodu strasznie dużo się zebrało. Popatrzcie na to z góry. To wygląda prawie, prawie chciałoby przymarznąć. No. Wymyśliłem, że jeszcze dam tutaj pompkę taką akwariową, która będzie po prostu poruszać tą wodę. Może wtedy e, nie będzie to tak obmarzać. Bo teraz to nawet ciężko będzie to wyciągnąć z tej, z tej wanny takie zamarznięte. Poza tym dam inny, e, inny regulator temperatury. No ten niestety um, no za krótki jest ten badyl, nie? Ten badyl nie sięga do wody i, i po prostu nie, nie, nie mierzy tej temperatury, nie wyłącza się, chodzi non-stop. Tutaj na radiatorze, na wymienniku ciepła jest około trzydziestu stopni. Jest ciepły, mimo że yy, teraz jest akurat wyłączony, ale wierzcie mi na słowo, jest ciepły. Ten termometr laserowy pokazywał trzydzieści stopni, natomiast sam silnik miał prawie stopni sześćdziesiąt. Sam agregacik. Także działa. No. Widzicie, lód jest. Zaraz tu włażę do tej wanny lodowatej. Resetuje się.